Marmur na podłodze w jadalni jest zimny, lodowaty chłód przenika przez cienkie rajstopy i gryzie skórę na kolanach Kasi. Jest tam, pochylona, z brudną ścierką w dłoniach, szorując czerwoną plamę, która rozlewa się po białej podłodze jak otwarta rana. Zapach rozlanego barszczu jest intensywny, ziemisty i miesza się z zapachem zimnego potu spływającego po jej plecach. Ale najgorsze nie jest zimno podłogi. Najgorszy jest dźwięk, który dobiega z góry. Kilka metrów dalej, siedząc u szczytu suto zastawionego stołu, teściowa Kasi wybucha głośnym śmiechem. To nie jest śmiech świątecznej radości, to suchy dźwięk drwiny. To dźwięk kogoś, kto bawi się widokiem innej kobiety sprowadzonej do zera. Kasia podnosi oczy pełne łez, których nie pozwala sobie uronić, i widzi tylko cień teściowej padający na nią. Starsza kobieta nawet nie rusza się, by pomóc. Poprawia tylko złoty pierścionek na palcu i mówi słodkim, jadowitym głosem, żeby Kasia uważała, by nie zaplamić dywanu. I dodaje, że dywan jest warty więcej niż jej wychowanie. Trudno oddychać, widząc taką scenę, prawda? Ściska w gardle. Zwykliśmy mówić, że święta to czas jedności, pokoju i miłości, ale naga prawda jest taka, że dla wielu kobiet ta data jest tylko corocznym przypomnieniem, że nie są częścią rodziny, a jedynie tanią siłą roboczą, która sprawia, że impreza się odbywa. Bardzo potrzebuję poznać waszą szczerą opinię w komentarzach poniżej. Wyłóżmy kawę na ławę. Waszym zdaniem, kto jest prawdziwym winowajcą w takich sytuacjach? Czy to teściowa, która uważa, że ma prawo upokarzać synową we własnym domu? Czy to mąż, który widzi to wszystko i milczy, by zachować spokój? Kto waszym zdaniem bardziej niszczy małżeństwo? Matka, która atakuje, czy syn, który nie broni? Napiszcie mi poniżej wina teściowej lub wina męża. Chcę przeczytać każdą waszą relację, bo wiem, że wiele osób, które mnie teraz słuchają, musiało przełykać łzy podczas kolacji wigilijnej tylko po to, by nie wywołać wojny. I oczywiście, jeśli uważacie, że szacunek jest podstawą każdej relacji i nie zgadzacie się z tego typu nadużyciami, zostawcie już teraz lajka. Aby zrozumieć, jak Kasia skończyła na kolanach na tej zimnej podłodze, traktowana jak służąca we własnym domu, musimy cofnąć się w czasie o kilka godzin. Musimy zrozumieć scenerię tego przyjęcia, które wydawało się idealne. Dom Piotra i Kasi w Lublinie wyglądał tego wieczoru dwudziestego czwartego grudnia jak wyjęty z magazynu wnętrzarskiego. Choinka, ogromna i zielona, sięgała sufitu salonu, udekorowana szklanymi bombkami i czerwonymi aksamitnymi wstążkami. Stół w jadalni był osobnym spektaklem. Stały na nim porcelanowe półmiski pełne ręcznie lepionych pierogów, karpia w galarecie i tradycyjnych ciast. Zapach był niebiański.
Mieszanka suszonych grzybów, smażonej cebulki i słodki aromat makowca. Ale ten zapach nie wywoływał u Kasi głodu. Wywoływał mdłości, wywoływał wyczerpanie. Kasia była na nogach w kuchni od czwartej rano. Jej dłonie były czerwone, poparzone od gorąca piekarnika i wysuszone od wody z mydłem. Przygotowała każde z dwunastu dań na tym stole sama. Mąż Piotr próbował nawet pomóc kroić warzywa na sałatkę, ale szybko został odprawiony przez matkę, która zadzwoniła, mówiąc, że jej synek musi odpocząć, bo ciężko pracował w tygodniu. Kiedy dzwonek do drzwi zadzwonił o zmierzchu, serce Kasi przyspieszyło. Nie z radości, ale z niepokoju. Dźwięk otwieranych drzwi był jak początek inwazji. Teściowa, pani Barbara, weszła do domu, jakby była właścicielką tego miejsca. Miała na sobie futro z lisa i roztaczała woń kwiatowych perfum tak silną, że zdawała się dominować nad czystym powietrzem domu. Za nią weszła szwagierka z telefonem w ręku, nawet nie patrząc na twarz Kasi. Nikt nie zapytał, jak Kasia się czuje. Nikt nie pochwalił zapachu jedzenia. Pierwsze zdanie, jakie wypowiedziała pani Barbara, przesuwając palcem po komodzie w przedpokoju, brzmiało, że jest tu trochę kurzu. I dodała z fałszywym uśmiechem, że rozumie, bo Kasia musi być zmęczona i nie ma tyle werwy, co ona w tym wieku. Kasia tylko spuściła głowę, przełknęła oschłą odpowiedź, która drapała ją w gardło i poszła do kuchni dokończyć barszcz. Podała opłatek, podała kompot, zebrała brudne talerze po przystawkach. Nie usiadła. Podczas gdy rodzina śmiała się i rozmawiała w salonie, Kasia była tylko cieniem, wchodzącym i wychodzącym z ciężkimi tacami, niewidzialna dla ich oczu, chyba że czegoś potrzebowali. Piotr siedział przy stole obserwując. Widział pot na czole żony. Widział, jak jej dłonie lekko drżały, gdy trzymała dzbanek z kompotem. Czuł narastający dyskomfort w klatce piersiowej, chęć powiedzenia czegoś, ale za każdym razem, gdy otwierał usta, jego matka przerywała mu przesadzonym komplementem lub ukrytą krytyką domu. Został wychowany, by szanować matkę ponad wszystko i to jego milczenie było bronią, której pani Barbara używała przeciwko Kasi. Wtedy to się stało. Kasia niosła wazę ze specjalnym domowym barszczem czerwonym, barszczem na prawdziwym zakwasie, który robiła od tygodnia. Szła ostrożnie wokół ciasnego stołu. Pani Barbara, gestykulując przesadnie podczas opowiadania historii o tym, jak jej dawne wigilie były lepsze, gwałtownie wyciągnęła ramię do tyłu, nie patrząc. Jej łokieć uderzył w dłoń Kasi. Wszystko działo się bardzo szybko, ale dla Kasi wydawało się trwać w zwolnionym tempie. Waza wyślizgnęła się z jej palców. Porcelana uderzyła o kant stołu, zanim roztrzaskała się na podłodze. Dźwięk był ostry i gwałtowny, przerywając harmonię kolędy w tle. Czerwony barszcz eksplodował na wszystkie strony, plamiąc nieskazitelnie biały obrus i tworząc ciemną kałużę na jasnym marmurze. Cisza, która zapadła, była absolutna. Nikt nie ruszył się, by sprawdzić, czy Kasia się nie skaleczyła. Wszyscy patrzyli na plamę. Pani Barbara odezwała się pierwsza.
Nie przeprosiła za uderzenie w rękę synowej. Wstała, strzepując wyimaginowaną kroplę ze swojej sukienki i spojrzała na Kasię z pogardą, która zmroziła duszę Piotra. Zapytała, co ta dziewczyna narobiła, kwestionując, czy jest niezdarna, czy zrobiła to celowo, żeby zepsuć jej kolację. Kasia, drżąca, natychmiast kucnęła, by pozbierać skorupy. I wtedy okrucieństwo osiągnęło granicę. Podczas gdy Kasia klęczała na podłodze, próbując zetrzeć czerwony płyn serwetką, pani Barbara zrobiła krok naprzód. Czubek buta na wysokim obcasie teściowej zatrzymał się centymetry od palców Kasi. To była groźba fizyczna, dominacja terytorium. Teściowa spojrzała w dół, widząc synową w tej upokarzającej pozycji i zamiast się cofnąć, mocniej postawiła stopę na ziemi, blokując ruch Kasi. Kazała jej posprzątać to porządnie, wystarczająco głośno, by Piotr usłyszał. I dodała, że wymaga perfekcji i że jeśli ona nie umie podawać do stołu, to niech przynajmniej umie posprzątać brud. Dźwięk przyspieszonego oddechu Kasi był jedyną odpowiedzią. Płacz uwiązł jej w gardle, dusząc podczas gdy szorowała podłogę, czując osądzający wzrok wszystkich ciążący na jej zgarbionych plecach. Dźwięk wilgotnej szmatki trącej o marmur ustał. Kasia wstała powoli. Stawy w jej kolanach strzyknęły, suchy i bolesny dźwięk, który dla niej brzmiał zbyt głośno w tej krępującej ciszy, ale który rodzina całkowicie zignorowała. Trzymała szmatkę poplamioną barszczem, jakby to była flaga porażki. Jej ręce drżały, nie tylko z fizycznego wysiłku, ale z adrenaliny powstrzymywania płaczu przed kobietą, która powinna być jej drugą matką. Po drugiej stronie stołu Piotr siedział nieruchomo. Nie dotknął jedzenia, odkąd barszcz upadł. Obserwował żonę. Widział czerwoną plamę na jej fartuchu, włosy, które się poluzowały i opadały na spoconą twarz. Po raz pierwszy od lat obraz jego matki, siedzącej u szczytu stołu jak nietykalna królowa, nie wydawał się właściwy w jego oczach. Wydawał się zniekształcony. Poczuł gorzki smak w ustach i nie był to smak barszczu. To był smak tchórzostwa. Chciał wstać, chciał wyrwać ścierkę z ręki Kasi, ale ciężar tradycji, ciężar trzydziestu pięciu lat posłuszeństwa tej kobiecie trzymał go przyklejonego do krzesła. Tylko ścisnął widelec tak mocno, że zbielały mu palce. Kasia ruszyła w stronę kuchni, by wyrzucić skorupy porcelany. Mijała szwagierkę, siostrę Piotra, która była rozwalona na krześle, znudzona przeglądając telefon. W tym momencie sytuacja przekroczyła granicę absurdu. Kiedy Kasia przechodziła, niosąc ciężar wstydu, szwagierka nawet nie podniosła oczu z nad ekranu telefonu. Po prostu wyciągnęła ramię, machając pustą filiżanką w powietrzu, blokując przejście Kasi. Bez słowa proszę czy przepraszam, szwagierka powiedziała leniwym głosem, żeby Kasia przyniosła jej kawę, skoro i tak idzie do kuchni. I dodała tonem rozkazu, każąc przynieść gorącą, bo ostatnia była letnia. Zdanie zawisło w powietrzu. Kasia zatrzymała się.
Spojrzała na szwagierkę, młodą i zdrową kobietę, która siedziała tam od trzech godzin, nie kiwnąwszy palcem. Kasia poczuła, jak krew uderza jej do głowy. Serce biło jej tak mocno, że aż bolały ją żebra. Trzymała ostre kawałki porcelany, była brudna, upokorzona, a mimo to traktowana jak prywatna kelnerka tej rodziny. Pani Barbara, teściowa, wydała z siebie cichy chichot i kazała dziewczynie iść szybciej. Powiedziała, żeby nie robiła kwaśnej miny, bo usługiwanie rodzinie to zaszczyt i powinna dziękować, że ma komu usługiwać. To był fizyczny cios. Piotr widział, jak ramiona żony opadły. Widział, jak światło w jej oczach przygasło jeszcze bardziej. Kasia nie odpowiedziała, nie miała siły walczyć. Po prostu poszła do kuchni z dźwiękiem ciężkich i pokonanych kroków, niosących się echem po korytarzu. Ludzie, weźcie ze mną głęboki oddech. To oburzające widzieć kogoś traktowanego z taką pogardą we własnym domu. Kasia nie jest pracownicą. Jest żoną, panią domu, kobietą, która wstała o świcie, żeby zrobić to jedzenie. Jeśli wam też krew się zagotowała przez bezczelność tej szwagierki i złośliwość tej teściowej, zostawcie teraz lajka. Wasza łapka w górę to nasza forma protestu. To sposób na powiedzenie, że nie zgadzamy się na niewdzięczność i że nikt nie zasługuje na bycie traktowanym jak wycieraczka, a już na pewno nie w święta. Kliknijcie przycisk lubię to, jeśli jesteście po stronie Kasi w tej cichej bitwie. Kasia zniknęła w kuchni. Hałas ekspresu do kawy zaczął dobiegać ze środka, wypełniając pustkę rozmowy w salonie. Przy stole atmosfera się zmieniła. Teraz, gdy służącej nie było, maski opadły ostatecznie. Pani Barbara nachyliła się do córki i zaczęła mówić tonem tajemnicy, ale wystarczająco głośno, by Piotr usłyszał każdą sylabę. Piotr patrzył na pusty talerz, ale jego uszy były nastawione. Usłyszał, jak matka wzdycha, to teatralne westchnienie, które robiła, zanim wypuściła jad. Pani Barbara powiedziała, wycierając kącik ust, że wciąż nie rozumie, co jej syn widział w tej kobiecie. Piotr zamarł. Poczuł zimny dreszcz biegnący wzdłuż kręgosłupa. Spodziewał się krytyki jedzenia albo sprzątania, ale to było osobiste. Szwagierka zaśmiała się, nie odrywając wzroku od telefonu, i odpowiedziała, że Piotr jest zbyt dobry i wziął pierwszą lepszą, która się napatoczyła. Pani Barbara pokręciła głową ze spojrzeniem udawanej litości w stronę syna i rzuciła zdanie, które miało być kropką nad i. Powiedziała, że problemem nie jest to, że jest dobry. Powiedziała, że Kasia jest kobietą bez blasku. Powiedziała, że nadaje się do mycia podłogi, ale jako żona jest do wymiany. I dodała szeptem, mówiąc, że każda zrobiłaby to, co ona robi i że jest tylko sprzątaczką z obrączką na palcu. W tym momencie coś pękło w Piotrze. To nie był talerz. To był nieskazitelny obraz własnej matki, jaki posiadał. Spojrzał na tę kobietę, którą zawsze postrzegał jak świętą, I zobaczył tylko okrucieństwo. Spojrzał na drzwi kuchni, gdzie jego żona przygotowywała kawę dla ludzi, którzy nią gardzili, i poczuł, jak cicha wściekłość zaczyna wylewać mu się z piersi. Wiedział, że nie może dłużej milczeć. Czas ciszy dobiegł końca. Kasia wróciła z kuchni. Jej ręce trzęsły się tak bardzo, że porcelanowa filiżanka uderzała o spodek, wydając irytujący dźwięk. Szła ze spuszczoną głową. Zapach świeżej kawy wdarł się do salonu, ale nikt tego nie zauważył. Teściowa wciąż uśmiechała się z pogardą, a szwagierka nawet się nie poruszyła. To w tym momencie absolutnego napięcia ciało Kasi się poddało. Zmęczenie dwunastu godzin stania połączone z upokorzeniem słyszenia, że jest do wymiany, sprawiło, że nogi odmówiły jej posłuszeństwa. Potknęła się o róg dywanu. Nie było czasu na ratunek. Filiżanka wyfrunęła jej z ręki. Gorąca kawa rozprysnęła się w powietrzu, zanim uderzyła w obrus i ochlapała rękaw futra pani Barbary. Dźwięk porcelany roztrzaskującej się na podłodze był głośny, jak strzał startowy do chaosu. Pani Barbara krzyknęła, wstając szybko z krzesła. Spojrzała na maleńką plamkę na futrze, a potem spojrzała na Kasię. Twarz teściowej wykrzywiła się w masce czystej nienawiści. Krzyknęła, nazywając synową niekompetentną i oskarżając ją, że zrobiła to celowo. Kasia cofnęła się, kuląc pod ścianą z oczami szerokimi z przerażenia. Ale pani Barbara nie przestała. Ruszyła na synową. Podniosła prawą rękę z otwartą dłonią, gotowa uderzyć Kasię w twarz. Ruch był jasny. Intencją było zranienie, było wychowanie przez ból. Kasia zamknęła oczy, czekając na uderzenie. Poczuła pęd opadającej ręki, ale policzek nigdy nie nadszedł. W ostatniej sekundzie silna i zdecydowana ręka chwyciła nadgarstek pani Barbary w powietrzu. Dźwięk skóry uderzającej o skórę był suchy. Piotr stał. Trzymał ramię matki z siłą, która sprawiała, że kostki jego palców bielały. Cisza, która spadła na pokój, była cięższa niż jakikolwiek krzyk. Wyobraźcie sobie tę scenę. Dobry synek, który całe życie spuszczał głowę, teraz trzyma ramię matki, by powstrzymać ją przed zaatakowaniem jego żony. Kasia jest tam skulona, czekając na obronę, której nadejście zajęło lata. Zanim powiem wam, co Piotr zrobił następnie, a gwarantuję, że była to najodważniejsza postawa, jaką mąż mógł przyjąć w tej sytuacji, chcę was zaprosić. Jeśli cenicie prawdziwe historie, które pokazują prawdę o relacjach międzyludzkich, zasubskrybujcie teraz kanał. To wasze wsparcie pozwala nam dalej przynosić takie relacje o przezwyciężaniu trudności. Kliknijcie przycisk subskrypcji, żeby nie przegapić końca tej historii, bo to, co teraz nastąpi, oczyściło duszę wielu ludziom. Piotr nie puścił ramienia matki natychmiast. Spojrzał jej w oczy. To spojrzenie uwielbienia, które zawsze miał, zniknęło. Na jego miejscu był absolutny chłód. Powiedział niskim i zachrypniętym głosem, żeby nigdy więcej nie podnosiła ręki na jego żonę. Puścił jej ramię lekkim, ale zdecydowanym pchnięciem.
Pani Barbara zachwiała się do tyłu, zszokowana, trzymając się za nadgarstek. Próbowała mówić, pytając, czy zwariował i czy zamierza bronić służącej przeciwko własnej matce. Słowo służąca było kroplą, która przelała czarę goryczy. Piotr nie odpowiedział. Odwrócił się do suto zastawionego stołu. Spojrzał na półmisek z pierogami, który wciąż był do połowy pełny. Te pierogi, które Kasia lepiła godzinami, sztuka po sztuce. Gwałtownym ruchem Piotr chwycił ciężki ceramiczny półmisek. Pierogi wciąż były ciepłe. Szwagierka krzyknęła, pytając, co on zamierza zrobić. Piotr podszedł do dużego kosza na śmieci, który stał w rogu pokoju. Nadepnął na pedał i klapa się otworzyła. Bez wahania odwrócił półmisek. Wszystkie pierogi ześlizgnęły się do śmieci. Dźwięk jedzenia uderzającego o dno plastikowego worka był wilgotny i ostateczny. Zapach smażonej cebulki i ciasta zmieszał się z zapachem śmieci. Odwrócił się do matki i siostry z pustym półmiskiem w ręku. Powiedział, że jeśli Kasia nie nadaje się, by siedzieć przy tym stole z szacunkiem, to jej jedzenie również nie nadaje się do ich ust. Piotr wyjął kluczyki do samochodu matki z kieszeni i rzucił je na stół. Metal uderzył o drewno z dźwiękiem, który rozbrzmiał jak wyrok. Wskazał na drzwi i kazał im wyjść z jego domu w tej chwili. Pani Barbara próbowała protestować, mówiąc, że jest Wigilia i że prawie nic nie zjedli. Piotr otworzył drzwi wyjściowe, wpuszczając do środka mroźny wiatr. Odpowiedział, że przy drodze jest stacja Orlen, która sprzedaje hot dogi i że to tam tacy pyszni ludzie zasługują, by jeść. I krzyknął: wynocha. Obie wyszły, ciągnąc torebki upokorzone. Piotr trzasnął za nimi drzwiami z całej siły. Huk sprawił, że dekoracje w domu zadrżały. Cisza wróciła, ale teraz była to cisza spokoju. Piotr obronił żonę nie tylko przed agresją fizyczną, ale przed agresją emocjonalną, której doświadczała od lat. Zrozumiał, że po ślubie jego nową rodziną jest Kasia i że obowiązkiem mężczyzny jest chronić honor swojej żony przed każdą armią, włącznie z tą własnej matki. Ta historia zostawia potężną lekcję. Szacunek nie podlega negocjacjom, nawet z krwią z naszej krwi. Mąż, który nie wstaje w obronie żony, kończy, patrząc jak ona upada sama. To przesłanie musi dotrzeć do większej liczby domów. Jeśli znasz kogoś, kto przeżywa wojnę domową, udostępnij ten film teraz. Wyślij na grupę rodzinną, wyślij do przyjaciółek. Rozpowszechnijmy odwagę Piotra. Piotr podszedł do Kasi, która wciąż była oparta o ścianę, płacząc z ulgi. Nic nie powiedział. Po prostu ją przytulił. Przycisnął ją do piersi, czując, jak jej serce zwalnia. Pocałował ją w głowę i poprosił o wybaczenie, że zajęło mu to tak długo. Powiedział, że ten dom należy do niej i że zostanie tu tylko ten, kto będzie traktował ją jak królową. Nie mieli już pierogów, nie mieli już hałaśliwej rodziny, Ale mieli siebie nawzajem. Tamtej wigilii zjedli to, co zostało w lodówce, siedząc na podłodze w salonie, śmiejąc się nerwowo i z wolności. To była najlepsza wigilia w ich życiu. Ale jeśli myślisz, że ta historia granic i zwrotów akcji była intensywna, film, który pojawia się teraz na twoim ekranie, zszokuje cię jeszcze bardziej. To przypadek, który zdarzył się w Mediolanie, gdzie upokorzony sąsiad okazał się jedynym ratunkiem bogatej rodziny. Kliknij teraz i zobacz, jak świat się kręci. Kliknij i sprawdź.